Halo, halo, dzień dobry. No, witam was kolejnego dnia. Dzisiaj mamy, żeby was nie skłamać. Jezu, muszę się obudzić. Dzisiaj mamy wtorek. Mamy wtorek. Jedziemy dzisiaj załadować. O, jesteśmy w Irlandii cały czas. Ładujemy w Irlandii i jedziemy na Szkocję. Kolejny nowy kierunek. Także super. Muszę się obudzić. Także moi drodzy, nie przedłużając, zapraszam was. O, a więc tak, załadowane. Jedna paleta, spoko, bez temperatury, elegancko. Lecimy w stronę Dublina do portu. Prom mamy, kurczę, koło 21. No także mamy jeszcze od groma czasu, także zdążę sobie jakiś obiad zrobić, zjeść, kimnąć się. No i zobaczę na stacji, czy jest woda. Po prostu uzupełnić tutaj wodę, chociaż mam jeszcze wody pełno, ale wiecie, lepiej mieć ten zapas do mycia się, do ugotowania. Lepiej, żeby ta woda była. No cóż, pogodę tutaj w Irlandii mam taką w kratkę, że jest słońce, za chwilę zachmurzenie i deszcz. I tak co chwilę. No ale cóż, no, taka pogoda na wyspach jest. Zobaczymy, jak do Anglii wjadę. Co tam będzie się działo. Dobra, jedziemy.
You just Always been a type to rush that. I've been laid back, yeah. I don't wanna skip steps, you know that. So if you're with it, then say yeah. I just need a little bit of patience. You need me, I know that you've been waiting. Dial my number twice, promise I'll pick up the line. I see you worried, don't gotta ask why. You like it. I know that you like it, you like it, yeah, you like it. I know that you like it, you like it. You said that you were down just yesterday, hoping you'll stick around and wait for me.
O, lecimy, lecimy. Mamy jeszcze 2 godziny jazdy do portu. Ogólnie, moi drodzy, tak bym chciał odcinki wam nagrywać właśnie w takiej formie zwiedzania okolicy, jak jest coś ciekawego, ale nie zawsze się da. I no niestety, ale te odcinki są po prostu takie mieszane, a to troszeczkę z drogi, to z miejsc, gdzie się zatrzymałem, właśnie jak zwiedzam okolice. I bardziej bym chciał, kurczę, wam nagrywać te miejsca okoliczne, gdzie mogę coś zwiedzić, wam pokazać. No ale nie zawsze się da. No, generalnie to lecę dalej. Lecę autostradą, także nic nie nagrywam, no bo wiecie, praktycznie same pola, kurczę, i nic ciekawego nie ma. Do tego jeszcze wiatr, kurde, boczny, za chwilę przedni i tak walczę z nim. Ale pomału jakoś tam się toczy, kurczę. Dobra, nie będę wam tutaj smęcił. Lecę dalej.
I see you on the come up, but don't switch up on me. Yeah, I know that you, I know that you, I know that you, I know that you. You said that you were down, hoping you'll stick around, hoping you'll be around for me. You said that you were down, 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 down. Yeah, you just always been the type to rush things. You just always been the type that can't wait. You just always been the type that can't wait for me. It's been a mess and I'm trying to dial back. Can you stick through it with me or not? And it might take a minute, but we'll get it. The type of love that you want. Like it. I know that you like it, you like it, yeah, you like it. I know that you like it, you like it. You said that you were down just yesterday, hoping you'll stick around and wait for me. I see you on the Up, but don't switch up on me. Yeah, I know that you, I know that you, I know that you, I know that you. You said that you were down, hoping you'll stick around, hoping you'll be around for me. You said that you were down just yesterday, hoping you'll stick around and wait for me. I see you on the come up, but don't switch up on me. Yeah, I know that you, I know that you, I know that you, I know that you. You said that you were down, hoping you'll stick around, hoping you'll be around for me. You said that you were down, you said that you were down, you said that you were down, you said that you were down,
Halo, halo, nie wiem, czy dobry wieczór, czy dzień dobry, ale niech będzie dzień dobry. Druga 12, czyli pierwsza 12 czasu angielskiego. Jesteśmy już w Anglii. Tak więc mamy 500 km do celu. No i będziemy tak, pokazuje mi, że koło 7, ale że zrzutkę mamy o 14. No to myślę, że tak z 300 km przejadę sobie, żeby mieć jak najbliżej i po prostu pójdę spać. Tak więc, moi drodzy, przeprawa promowa tam 4-4,5 godziny trwała. No i co? No i ja lecę dalej, kurczę, no nie będę wam tutaj nagrywał, bo praktycznie nic nie widać. No także za dnia będziemy się widzieć. Nie żegnam się jeszcze, widzimy się rano.
down. I know that you like it.
Dzień dobry, czekajcie, radio ściszę. Zdrzemnąłem się trochę, bo już nie dawałem rady, kurde. Nie, to nie do mnie. Generalnie to czekajcie, o której ja poszedłem spać. Zaraz wam powiem. Po piątej. Jesteśmy niedaleko Szkocji. Niedaleko Szkocji jesteśmy, także kurde, zaraz wam pokażę, jaką mamy piękną aurę. Mianowicie mamy śnieg. Hehe.
No. Tak więc ja robię sobie kawę. Zaraz zobaczę, ile tam jeszcze mi zostało. I pomału będziemy zmierzać w tamtą stronę. Generalnie pokazuje, że jest 9:13, ale to jest naszego czasu, czyli 8:13 czasu lokalnego. O Jezu. Dobra. Trzeba się pomału ogarniać i jedziemy dalej.
Ah, yeah. I know that you.
No, od razu inaczej. Kawa wypita, toaleta zaliczona, także jest ok. Jesteśmy już w Szkocji. Tak więc zmierzamy do miejsca docelowego. O, z tego co widziałem na mapie, będę musiał się chyba przebić przez prawie całe miasto. Ale dobrze, że szybciej wyjechałem. Planowałem troszkę później wyjechać, ale wziąłem poprawkę, że przecież przez miasto będę jechał. Tak więc jedziemy na miejsce rozładunku. No i potem zobaczymy, czy coś będę miał. No i zobaczymy, czy coś w okolicy rozładunku będzie ciekawego do zwiedzenia. Jeżeli coś będzie, no to zaraz nagram. Znaczy nagram. Po prostu będę chciał wam to pokazać. No, to także co? Ja zmierzam dalej i widzimy się później.
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly betrayed? There's no air left to breathe.
I'm drowning. Vultures are circling me. Around it. I need to fight, I know it's just so hard to let it go. Shine a light I can see. Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betraying something I can't forget? My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Oh, admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betraying my heart, my love, my life, the price? It's hard to fight.
O, moi drodzy, rozładowane. I niestety nic nie pozwiedzam. Od razu dostaliśmy wiadomość, że mamy kierować się na Dover. Czyli ze Szkocji lecimy na Dover i przeprawiamy się do Calais. I docelowo lecimy na Belgię. Tak więc do samego portu. Tutaj z Glasgow mam... No w tej chwili jestem już troszeczkę poza Glasgow, tu mam... Ale to i tak mam, kurde, ponad 700 km do zrobienia. No, to także czasu lokalnego to będę o wpół do pierwszej. Także mam co robić. O, i oczywiście pogoda się spierdzieliła. Pada deszcz. Tak więc jedziemy.
Chyba zakończę na tym ten odcinek, bo muszę się skupić tutaj na drodze. Chyba że coś tam mi wpadnie w oko, nagram. Na razie się nie żegnam. Lecę. Zaraz wam pokażę, jak się pogoda zmieniła. Normalnie śnieg z deszczem mi tutaj napierdziela. <laughs> Zobaczcie to. Był deszcz, a teraz deszcz ze śniegiem. Lecimy przez góry. Znaczy przez teren taki ala górzysty. Jesteśmy w Szkocji cały czas. Ech. Po prostu cudnie. Jedziemy dalej.
To fight goodbye.